Witam serdecznie. Roza, prezes Zarządu Głównego Polskiego Związku Głuchych. Już dzisiaj ostatnie dni starego roku. Jutro zaczynam nowy rok. Koniec roku to jest czas podsumowań. Chciałam przedstawić, jak wyglądała praca Zarządu Głównego Polskiego Związku Głuchych przez cały rok dwa tysiące piętnasty. Było bardzo dużo pracy, dużo spraw, ale nie mogę dzisiaj wszystkiego powiedzieć. Powiem tylko najważniejsze sprawy. Przede wszystkim sprawy edukacja głuchych. W roku dwa tysiące piętnastym była zorganizowana konferencja razem z Rzecznikiem Praw Obywatelskich pod tytułem Edukacja Głuchych. Teraz są prace razem z C K E, to jest Centralna Komisja Egzaminacyjna, w sprawie testów, egzaminów gimnazjalnych, tak żeby uczniowie niesłyszący i słabo słyszący nie mieli dużo problemów na egzaminie. Przez cały rok dwa tysiące piętnasty Zarząd Główny i w ogóle Polski Związek Głuchych współpracował z rządem, z ministerstwami, z R P O, Rzecznikiem Praw Obywatelskich i różnymi organizacjami, to znaczy w zakresie praw osób niesłyszących. Już odbyło się spotkanie u pana prezydenta Andrzeja Dudy, gdzie zostało złożone pismo w imieniu stu trzydziestu organizacji osób niepełnosprawnych na temat jak, jak poprawić sytuację osób niepełnosprawnych. Zarząd Główny bardzo aktywnie działał Na forum międzynarodowym współpracowaliśmy ze Światową Federacją Głuchych, tak samo z Europejską Unią Głuchych w sprawach właśnie osób niesłyszących. Bardzo ważne było w lokalu Polskiego Związku Głuchych odbyło się takie spotkanie ekspertów Europy z kilku państw w sprawie, jak bronić prawa osób niesłyszących. Cały rok dwa tysiące piętnasty to była też bardzo silna praca z młodzieżą. Realizowaliśmy kilka takich projektów, to znaczy przeznaczonych dla młodzieży, razem z innymi państwami europejskimi, z Ukrainą, z Niemcami, z Włochami. Również odbyła się trzecia taka edycja programu pod tytułem Aktywna Młodzież mieszka w Warszawie. W roku dwa tysiące piętnastym był opublikowany Świat Ciszy, te, tak samo w formie papierowej, jak i w języku migowym. Świat Ciszy coraz bardziej się cieszy ogromną popularnością. Bardzo dużo osób do nas pisze. Myślimy, że w nowym roku będziemy mogli po prostu kontynuować wydawanie Świata Ciszy. To, co powiedziałam Państwu, to są tylko takie kilka najważniejszych spraw. Myślę, że w nowym roku dwa tysiące szesnastym czeka nas tak samo bardzo dużo pracy. Cieszymy się z tego, bo chcemy pomagać całemu środowisku, wszystkim, żeby się mogli rozwijać, żeby byli zadowoleni. Jest nowy rząd, nowe władze. Trzeba będzie po prostu pracować bardzo intensywnie. Myślę, że będzie bardzo dobrze. Teraz na koniec wszystkim życzę Bardzo dobrego nowego roku, spokojnego, dużo zdrowia, dużo przyjemności, dużo spokoju. Myślę, że wszyscy będziemy w ogóle się starać, żeby w naszym środowisku była dobra, koleżeńska atmosfera i współpraca. Dziękuję.